Sieradz to jedno z najstarszych miast w Polsce. Pytamy dziś, czy podoba się jego mieszkańcom. Czy podoba się Pani miasto Sieradz?
Tak, podoba mi się.
Dlaczego?
Bo w nim mieszkam od urodzenia. Studiowałam tutaj i nie wyobrażam sobie mieszkać gdzieś indziej.
Przeciętnie.
Dlaczego?
No, tu nic ciekawego nie ma.
Nic, a nic?
Może troszkę.
Coraz bardziej, muszę powiedzieć, aczkolwiek no, 4 lata byłam we Wrocławiu i dopiero mogę powiedzieć, wróciłam po 4 latach i widzę jakby zmiany.
Czy podoba się Pani Sieradz?
No jak to nie? Teraz taki ładnie rozbudowany i odmalowany, piękny.
Tak, podoba mi się Sieradz.
A co najbardziej?
No, starówka. Myślę, że starówka jest teraz najładniejsza, taka najbardziej reprezentacyjna dla naszego miasta.
Myślę, że spoko.
A co najbardziej?
Rynek jest Rynek. Rynek jest spoko. Ale niektóre miejsca nie są ładne.
Bardzo!
Ponad 40 lat mieszkamy w Sieradzu i jesteśmy zadowoleni. Jesteśmy emerytami i samo mówi za siebie, że mamy dużo czasu dla siebie, także jest miło.
Podoba.
A co najbardziej?
Na pewno nie rynek.
No tak średnio.
Dlaczego?
No wydaje mi się, że tutaj jest troszeczkę za mało takich miejsc kultury. Nie wiem, ten teatr tak nie do końca, nie ma kina. Ten rynek, powiem szczerze, że tyle zainwestowali, a mi się średnio podoba.
Podoba, bo tu mieszkam.
A co najbardziej?
Najbardziej jest stary park, może rynek teraz.
No, powiem pani, że za daleko wszystko jest. Że trzeba, jak się tutaj wysiądzie, to trzeba daleko do szpitala. A tak ogólnie to podoba mi się, bo tutaj tyle lat mieszkam, w ogóle w pobliżu Sieradza. No co mam? Nie mam większego miasta, dopiero Łódź.
Nie, nie podoba mi się Sieradz. To jest takie obskurne miasto jak dla mnie.
A co najbardziej Ci się nie podoba?
Nie podoba. Drogi, no w ogóle nie ma tak za kolorowe, nie jest to miasto.
No na pewno.
A co najbardziej?
Zwłaszcza starówka.
Chyba tak. Starówka.
Bardzo mi się podoba Sieradz, jasne. Przecież w końcu tutaj mieszkam.
A co najbardziej?
Rynek.
I tylko rynek? Coś jeszcze?
Park. W ogóle lubię Sieradz, nie mam miejsc, których nie lubię.
No fajne miasto.
A co najbardziej?
Co najbardziej podoba mi się Sieradzu? Chyba to, że Sieradz się rozwija po prostu. Widać to na każdym kroku.
A dlaczego miałby mi się nie podobać?
A co najbardziej się Pani tutaj podoba?
Co mi się najbardziej podoba?
Najbardziej to mi się podoba, że jak jest tak ładnie, czysto, sprzątnięte, fajnie.
Podoba mi się, dlaczego ma mi się nie podobać?
A co najbardziej?
No, wszystko. Fajne ulice są ładne, chodniki zrobione.
Podoba.
A co najbardziej?
Co najbardziej? Ludzie. Ludzie są bardzo przyjaźni. No.
Jak najbardziej, no dlaczego nie? Zależy w którym miejscu, nie?
A w którym się panu podoba?
W rynku teraz mi się bardzo podoba.
Bardzo.
A co najbardziej?
Najbardziej? Kolegiata.
Oczywiście, że mi się podoba.
A co najbardziej?
Ja z Sieradza nie jestem, bo pracuję tylko w Sieradzu. No, rynek obecnie.
Nie, nie lubię Sieradza.
Dlaczego?
Ponieważ nie ma tu żadnych perspektyw. Nawet na spędzenie wakacji czy znalezienie pracy.
Sieradz podoba mi się. Mieszkam tu już tyle lat i mi się podoba.
Co najbardziej?
Najbardziej mi się podoba to, że mamy rzekę i jest gdzieś spędzać wolny czas z dzieckiem latem.
Podoba mi się, przecież tu już mieszkam 40 lat.
Tak, no jest ładnym miastem, no.
A co najbardziej?
No rozbudowany jest strasznie teraz, no najbardziej. Wszystko jest ładne.
Czy mi się podoba Sieradz? Ogólnie rzecz biorąc, tak.
A co najbardziej?
W ogóle jest zielony i taki kolorowy, zwłaszcza te bloki teraz jak są takie odmalowane. Nie wiem, ludzie są tacy dość mili, pogodni, uśmiechnięci.
Podoba mi się.
Co najbardziej?
<laughs> Najbardziej mi się podoba to, że jest rzeka w Sieradzu, że można latem odpocząć, prawda, troszkę. No zabytku zbyt wiele nie ma, no kościół farny, starówka, no ale zawsze coś, czyste miasto.
Miał tu przyjechać jakaś osoba z innego miasta, co pan by polecił?
No ja jestem z innego miasta akurat, z Łodzi.
I co panu się podoba w Sieradzu?
No w tej chwili to nic, bo dwie ulice tylko przeszedłem.
No nie wiem, no piękny rynek może, odnowiony. No to zależy to, co lubi.
Takie miejsce w rynku Sosna Cafe. Myślę, że to jest takie miejsce, no jeżeli chodzi o taką kulturalną otoczkę Sieradza, bardzo przyjazne.
Co bym poleciła? No ja wiem, no jest tutaj przystań, jest rzeka Warta, no i tutaj o dużo hoteli, moteli.
No wie pani, no to trudno mi powiedzieć. No ale ładnie jest nad rzeką, przeważnie.
Rzeka, most wiszący, most kolejowy.
Podoba się pani Sieradz?
Bardzo.
A co najbardziej?
A pani mi się podoba, ładna, a wszyscy mi się podobają.